Maybe things thousands of miles away from here.
Siemaneczko, dawno nic ci nie nagrywałam na vlogaska, ani dla siebie w sumie tego nie robiłam, więc postanowiłam...
Dlaczego?
No nie wiem, jakoś tak dużo na głowie było, więc postanowiłam teraz takie może krótkie podsumowanie zrobię. Teraz studio wygląda tak. Nie wiem, czy tam coś będzie widać, w tle może jakieś ujęcia pokręcę. Przemek zmontował takie oto tło, ponieważ tutaj będzie jego miejsce, w którym będzie prowadził szkolenia? Co będziesz prowadził, Przemek?
No kurde, tak. Tańce go go, będę instruktorem.
Ale mów na poważnie.
A, no poważnie.
Tak na poważnie.
Nie wiem, no to chciałem taki swój kącik, żeby wiesz, to co wiem już opakować w materiał wideo, żeby mogło ci to pomóc w tym, czym chcesz być najlepsza, najlepszy.
Ja polecam.
Żeby umieć, żeby rozumieć, jak ten świat funkcjonuje, żeby rozumieć, co można zrobić, czego raczej nie robić.
I za to cię kocham. <laughs> Tutaj jest moje miejsce, w którym ja prowadzę live'y.
Dziękuję.
Jezus, kocham, teraz by mnie flipchart zabił. Ty grozisz mi? Grozisz mi? <laughs> Tutaj dzisiaj skończyłam ostatnie szkolenie live, które było o tematyce perfekcyjny French. Dziewczyny super sobie dały radę, pięknie namalowały Frencha. Niektóre osoby namalowały go pierwszy raz w życiu. Był boski. Boski. Tak samo było wczoraj z kwadratem i przedwczoraj z migdałem. Prowadziłam analizy tutaj na żywo, więc to tak wygląda taki ten mój kącik, którym tutaj robię dla Was transmisję także i live edu show. Tu jest kącik paznokciowy. O, zrobimy taki tour po studio. <laughs> Kącik szafa z pierdołami. O, i kącik Przemka. Tak, tutaj właśnie Przemek pracuje, to jest jego... Jakoś ciemno. Dobra, mniejsza o to. To jest jego... Jak to się nazywa?
Co,
Nie baza twoja, tylko twój kącik.
ale co?
To jest twoje miejsce.
Headquarter.
Headquarter.
Nie wiem, tak to mogę nazwać, powiedzieć.
Tak, ja sobie, o tutaj sobie zrobiłam, już widziałaś zresztą na filmiku, gdzie robiłam zdjęcie, gdzie robiłam sobie paznokcie. Właśnie tutaj sobie zrobiłam taki ala kącik paznokciowy i zaraz obok mam biurko, gdzie ja pracuję. Tak, jakby to powiedzieć, administracyjnie. Więc co, po live'ie, Przemek już mnie woła, idziemy już sobie teraz odpocząć, ponieważ 3 dni, dzień w dzień naparzania live'ów, no trochę wysysają energii, chociaż tego po mnie nie widać. Wielu rzeczy często po mnie nie widać, <laughs> ale trzeba być zawsze uśmiechniętym, bo to, co masz wewnątrz, nie może przesłaniać ci twojego samopoczucia. Na przykład jesteś zmęczony, no to załóż uśmiech na twarz, wtedy od razu poczujesz się lepiej. To jest fajna rada ode mnie dla ciebie. Więc co, idziemy.
Bo czy bazę pod hybrydę mogę zaaplikować na żel?
Przemek czyta. Proszę, Przemku.
Czy bazę hybrydową mogę zaaplikować na żel?
Czy bazę hybrydową mogę zaaplikować na żel?
Takie pytanie. No tak.
W jakim celu bazę na żel hybrydową? Chyba że pod żel, to wtedy tak. Jak najbardziej. Dobra, plaża poczeka. Plaża poczeka. Najpierw idziemy do mieszkania, bo tam zostawiliśmy kulkę.
Nie, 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 nie. Najpierw idziemy do banku, żeby wpłacić pieniądze.
O kurde, Przemek, wiecie co się Przemkowi stało? W ogóle masakra. <laughs>
To jest dłuższa historia. Jeden, na lotnisku.
Ja myślałam, że padnę.
Chodzi o to, że finalnie muszę mieć tutaj na koncie 1000 euro na koniec miesiąca, bo założyliśmy firmę.
Chodzi o takie księgowe sprawy.
Tak, a więc pieniądze z Polski przeleliśmy na kartę Revolut. Karta Revolut na lotnisku byliśmy z Pawłem, wybieramy hajs.
Polecam Revolut.
Tam była informacja, czy zgadzam się na opłatę euro 70, mówię nie.
<laughs>
Pieniądze niewypłacone. <laughs>
Co za cebula, euro 70.
I zatrzymali pieniądze na tydzień. Wczoraj byliśmy, tak, oddali finalnie.
Ale oddali ci potem, po tygodniu, no.
No przeczytałem, napisałem do supportu, odpisali, że do tygodnia mają czas i oddają.
Taka sytuacja.
Wczoraj byliśmy z Edytą pojeść i mówię, Edyta, tam to szybko skoczę wpłacić te pieniądze, znowu wybrać i wpłacić do innego banku. No i bankomat mi kartę zjadł.
Chodź, przejdziemy.
Wiesz, gdzie tam chcesz iść? Wiesz, jak jest ten, jak jest te zielone, co wkładasz do bankomatu? Te zielone, co wkładasz? No to karta jak tam weszła i o sufit się zahaczyła. Tak.
Zahaczyła.
Nie umiała wyjść. I bankomat mi zeżarł kartę.
I teraz już takim tym oto sposobem, no musimy jakoś zrobić to w inny sposób po prostu. Bo na nasze konta hiszpańskie, no musimy mieć pieniądze.
No tak. Bo jeżeli tego hajsu nie będzie na koncie, to tu jest tak, że tu jest tak.
Nie pobierze urząd, nie urząd, ZUS, nie?
ZUS nie pobierze, tutejszy ZUS i jest 300 euro opłaty za to.
Więc kurde, 300 euro w tą czy we w tą, to dużo. To jest plaża Chica. Tak jak tutaj na tym szyldzie jest napisane. Playa Chica. Plaża Chica. I to jest taka plaża tutaj, dużo osób miejscowych chodzi się kąpać, ale przede wszystkim w tym miejscu dokładnie, w tamtym miejscu dokładnie przypływają statki duże i turyści z tych statków się tutaj wygrzewają na tej plaży i sobie odpoczywają. Po takim rejsie zejście na ląd, poplażowanie. Ja jestem za coś takiego też chciałabym kiedyś przeżyć. I o, wiewiórki, zaraz ci pokażę.
<laughs> Właśnie przed chwilą monolog życia wypowiedziałam, tylko no nie zobaczysz go nigdy w życiu, ponieważ nagrało się w... Muszę to nagrać jeszcze raz, ponieważ zapuściliśmy się z Przemysławem w takie miejsce, w którym jeszcze nie byliśmy. Tam w ogóle jakieś łódki i można wejść do wody. To jest... No, jaka woda? Jaka woda? Popatrz, popatrz. Kurde, lazur? Normalnie lazur. Ej, Przemek! Jak zwykle Przemka nie ma, kiedy chcę mu coś pokazać. Nieważne, zaraz go tu zaprowadzę. I co chciałam ogólnie <laughs> powiedzieć? Mój monolog życia, którego nie zobaczysz, bo nagrałam slow-mo, dotyczył tego, że... Nie wiem, czy jest ostrość na mnie. No nieważne, trudno, byle mnie słychać. Dotyczył tego, że Przemek nagrał Instastory na Insta podkreślnik quloo. Jak wyglądam, kiedy chodzę z tym aparatem i nagrywam dla ciebie tego vloga. To jest dość ciekawe, bo on jest dość duży ten aparat. Wcześniej chodziłam z gimbalem i był to telefon, ale dużo, dużo bardziej mi się podoba to, jak w ogóle wszystko wygląda w aparacie. Wiadomo, że to jest o wiele lepsza jakość. Nie tylko jakość, ale też więcej widać dookoła tego, co robię, a nie, że masz mnie o tak, tu, prawie całą twarz, prawie na cały ekran masz moją twarz. Więc to jest fajne, więc trzeba się rozwijać. Jest to w cholerę ciężki sprzęt, jeżeli dłużej trzymasz go w ręce, ale warto. Ale żeśmy trafili na miejscówkę, no tu jeszcze nas nie było. Takie, kurde, jakieś wąskie uliczki, takie jakieś wysokie wzniesienia. No nie było nas tu jeszcze. A tam jest coś ciekawego, idę tam. Ja cię kręcę, jakie schody, Przemysław. Wniesiesz mnie? Nie no, przecież poradzę parę schodków. I gdzie tutaj wyjdziemy? O nie, Przemek, patrzę. Gdzie jesteśmy w ogóle, Przemek? Ty wiesz, gdzie my jesteśmy? Co to za miejsce?
Dalej niż tamto.
O, tutaj.
A my się w innym miejscu, nie? Takim w innym mieście.
Kasyno! No, tak jakbyśmy w innym mieście w ogóle. To teraz tu wygląda... Jezus. Teraz tu wygląda jakbym była, nie wiem. Ja cię kręcę. No fajnie. W ogóle jest to Puerto jeszcze? <laughs> Znalazł, wiecie co mi Przemek znalazł? Normalnie hurtownia, gdzie są rzeczy do paznokci, żele, wszystko. O kurde, ja cię kręcę.
To są też fryzjerskie rzeczy, ale tu o na przykład. Ja cię kręcę, będzie kupować. Jak jest otwarte, jak jest czynne?
Od 10 do 14, 17, 20. Poniedziałek do Tardes to jest czwartek? Piątek. Soboty 14.
Czyli już wiesz, kiedy tu przyjdziemy.
No tak! Ale zajebiste, nie?
Poglądać, pomacać.
Pomysł genialny.
No zarąbisty pomysł.
Czyszczenie trochę kijowe, ale zapamiętasz na zawsze.
Tak. Dobrze czasem, Przemek, iść nie utartymi wcześniej przez siebie szlakami, tylko iść tam może jakąś inną drogą.
Popatrz, jaki zajebisty pomysł. Przypomnij sobie
Bo Przemek Insta story nagrywa. A ja dokończę moją myśl. Jeżeli całe życie robisz, wykonujesz coś w ten sam sposób, to nie licz, że cokolwiek się w twoim życiu zmieni, więc musisz zmienić swoje postępowanie. Wtedy zmieni się coś w twoim życiu, a jeżeli nie możesz czegoś zmienić, bo się po prostu nie da, to zmień swoje nastawienie do tego. Zabłysnęło mnie. I taka ciekawostka tutaj, nie wiem czy w Hiszpanii, ale na Fuerteventurze na pewno. W sumie nie wiem czy też w całej Fuerteventurze, w każdym razie w Puerto del Rosario co niedziela wszystkie markety pozamykane. Są takie małe, pojedyncze sklepiki, 24 godziny na dobę otwarte, no, ale do marketu <laughs> pocałujesz klamkę.
24H pod hotelem.
Tą drogą praktycznie przechodzimy codziennie do pracy, do naszego studia, więc te widoki mam właściwie praktycznie na co dzień. Dzisiaj trochę zmieniliśmy, możemy iść trochę inaczej.
To chodźmy czy inaczej.
Zawsze idziemy prosto, bo odwiedzamy Hiperdino, ale teraz zamknięte, więc możemy iść jakąś taką boczną uliczką z takimi bardzo ładnym krajobrazem, pustynno-kamienistym.
Ty się śmiejesz z tego, czy podziwiasz?
<laughs> Nie no,
Bo nie wiem, czy mam się zdenerwować, czy się uśmiechnąć.
ja się z tego cieszę, że tu tak
No i to jest dobra odpowiedź.
sucho, przestrzeni dużo jest. Za bardzo nie ma zwierząt. Robaków to już w ogóle nie ma. Moja mama by była szczęśliwa. Zero owadów, nie? No dobra, karaluchy takie, ale takie, nie? Byki. Ale to rzadko spotykasz, tylko tam, gdzie jest brudno tak naprawdę.
Nie no, raz spotkaliśmy tu w mieście, a Paweł chyba dwa powiedział.
Tak?
No.
No, spotkałam karalucha w miejscówce, w której pomieszkiwaliśmy z mrozkami, z naszymi przyjaciółmi. Pewnie z vloga już wiesz gdzie?
Ale karaluchy są łagodne, one nie gryzą, Edyta, one są spokojne.
<laughs> Tam nie gryzą?
No nie, to są...
Spokojne robaczki.
No tak. To, że to wygląda, że jest obrzydliwe, nie oznacza, że to może cię, wiesz, ugryźć albo coś.
Znaczy, nie jest obrzydliwe dla mnie.
A co? Ty się wystraszyłaś.
Boję się troszkę, że nie dziabnie.
Sama nazwa może cię odstrasza. To jest zwykły owad, no.
No tak są karaluchy, tak są postrzegane na świecie, no.
Ziom. Ziom.
I fajny był motyw karalucha. Pamiętasz w tym filmie, jaki oglądaliśmy?
Jaki?
Bodyguard zawodowiec, bodyguard zawodowiec i tam ten Jedna z głównych postaci, jego żona mówiła, że on jest jak?
No nie.
Jak? Na kukaracza? Nie.
Na kukaracza.
Na kuczara? Nie, na kukaracza?
Kukaracza. Kukaracza to jest
A nie wiem, że on jest jak karaluch, choćbyś nie wiem jak go mocno deptał, on zawsze przeżyje. No, kto wie, z którego to było filmu?
No przecież powiedziałaś.
Przecież powiedziałam! Chciałam powiedzieć, kto widział ten film i komu się też zarąbiście tak bardzo podobał jak nam.
Tam jest pięknie pokazane dwa światy.
Obejrzymy sobie jeszcze raz?
Mechanika, czyli nasze osobowości i po drugiej stronie stara supportera.
Tak. I tak. Jeden z tych aktorów jest taki jak my.
Piękny moment, kiedy wchodzą, tak, pięknie jak wchodzą do autobusu z zakonnicami.
<laughs> Tak.
Ja bym się zachował tak jak ten...
Tak jak ten, który siedział z tyłu.
Choć teraz mając tego świadomość, że można się przełączać, że nie trzeba pić alkoholu, żeby to robić, nie trzeba brać narkotyków, żeby to robić.
<laughs> No my się przełączamy.
Teraz tak, przełączasz się na jakiś czas, ale jakbyś miał tak być cały czas, to się źle czujesz.
No, musisz się tego nauczyć. Przemysław, skończ już gadać, bo mnie ręka boli.
To jest umiejętność. Za dużo gadam.
Bo mnie ręka boli.
Sorry.
O, bardzo przyjemna miejscówka. A właśnie tak się cieszy kuleczka, jak przyjdziemy. Tak się cieszy. Taka stęskniona, parę godzinek została sama i się tak stęskniła za nami, tak?
Ziomuś.
Tak się stęskniłaś, Myszku.
Ziomuś.
Tak, Myszku, malutki, taki śliczny, tak się wciera.
Tak.
Tula się, zobacz. Normalnie jak kot trochę.
How to save a princess.
Co?
How to save a princess.
O Boże, Przemek, głupoty jakieś pokazujesz. No tak, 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 tak.
Reklama.
<laughs> Kulka, bo nie wiem wyłączyć nagrywania. Ej, ziomuś.
Ej, ziomuś. Formuła 1.
To tak wyłączę <laughs> nagrywanie. Jak kulka mnie liże.